Szanowny panie pośle opozycji, proszę obejrzeć ten krótki filmik pokazujący zamknięcie naszego sklepu osiedlowego zadławionego przez wielkie markety. Duży może więcej. Te ogromne sklepy niewątpliwie mają znacznie bogatszą ofertę i ja sama czasem w nich kupuję, chociaż to okropnie męczące, ale czy zawsze ilość przechodzi w jakość? W małych sklepach i firmach jesteśmy traktowani indywidualnie i czujemy się ludźmi, natomiast w marketach stajemy się anonimową masą, z której przy pomocy wyrafinowanych technik marketingowych trzeba wycisnąć jak najwięcej pieniędzy. A przecież chciwość jest jednym z siedmiu grzechów głównych. Panie pośle, ja nie domagam się likwidacji marketów, ale proszę o zastanowienie się, jak można wesprzeć małe i średnie firmy, które przecież chronią nasze człowieczeństwo i są podstawą każdej normalnej demokracji. Najprościej zapytać o to samych zainteresowanych przedsiębiorców. Jest pan prawnikiem, więc przypominam, że już w kodeksie Hammurabiego jest zapisane, że państwo powinno chronić wdowy i sieroty, czyli właśnie tych najsłabszych. Z poważaniem, autorka filmu. Myśmy się niedawno zapoznali, lecz rozłąki naszej nadszedł czas. Tyle żeśmy razem przeżywali, że wspomnienia wspólne łączą nas. My dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w serca wasze radość niesie on. Chociaż żal i ból nam serce targa, niech w twym oku nie zabłyśnie łza, bo nikt nie rozumie, co to skarga. Trzeba śmiać się, chociaż serce łka. My dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w serca wasze radość niesie on. Szanowni sąsiedzi, zebraliśmy się tutaj, żeby podziękować pani Zosi, jej mężowi i załodze sklepu za trzydzieści dwa i pół roku ciężkiej pracy, bo nie jest łatwo prowadzić sklep spożywczy i już kilka takich padło na naszym osiedlu.
Dzięki wam nie musieliśmy jeździć aż do miasta po codzienne zakupy. Dobrze, że pani burmistrz Dorota Nowacka zdążyła uruchomić połączenia autobusowe, bo bez tego byłoby jeszcze gorzej. Pani Zosiu, wszystko, co się zaczyna, kiedyś musi się skończyć, ale proszę pamiętać, że na dnie ciemności zawsze rodzi się nowe światło. Życie daje nam radości tyle, tyle szczęścia, tyle słodkich chwil. Trzeba wykorzystać każdą chwilę i zapomnieć, że istnieją łzy. My dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w serca wasze radość niesie on. Gęby za lud krzyczące sam lud w końcu znudzą i twarze lud bawiące na koniec lud znudzą. Ręce za lud walczące sam lud poobcina. Imion miłych ludowi lud pozapomina. Wszystko przeminie. Po huku, po szumie, po trudzie wezmą dziedzictwo cisi, skromni, prości ludzie. My dziś piosenką pożegnamy was. Niech ta piosenka stale łączy nas. Gdy usłyszycie tej melodii ton, niech w serca wasze radość niesie on.